Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się, że jestem dzisiaj z wami na tym miejscu. Miejscu, gdzie pragniemy uwielbić naszego Boga, ale też w takim szczególnym nabożeństwie, nabożeństwie Wieczerzy Pańskiej. Nabożeństwie, w którym wspominamy wydarzenia, które miały miejsce dwa tysiące lat temu w Jerozolimie. I wierzę, że dzisiejsze nabożeństwo zapadnie głęboko w naszą pamięć i zbliży nas do naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Wiecie, gdy otwieramy Słowo Boże, to w każdej Ewangelii znajdujemy informacje o tym, co dzisiaj wspominamy. Informacje o Wieczerzy Pańskiej. Oto gdy nadeszła pora, Jezus wraz z uczniami spożywa wieczerzę. W Ewangelii ona jest nazwana ostatnią wieczerzą, dlatego że ona bezpośrednio wprowadza nas, wprowadzała Jezusa w wydarzenia Jego męki. Ale w czasie tej wieczerzy miały miejsce wiele zdumiewających historii. Oto Jezus w pewnym momencie powiedział, że wśród uczniów, którzy wraz z Nim spożywają wieczerzę, jest zdrajca. Jest ten, kto go wyda. Uczniowie, słysząc te słowa, zaczęli po sobie patrzeć, zaczęli się zastanawiać, czy to przypadkiem nie ja, o kim Jezus mówi. To jedno z tych zdumiewających wydarzeń, ale nie chciałbym dzisiaj skupić na nim naszej uwagi. Brat Daniel przeczytał nam fragment z Ewangelii Łukasza z dwudziestego drugiego rozdziału. Otwórzcie wraz ze mną jeszcze raz, przeczytajmy te słowa. Słowa Pana Jezusa, dwudziesty drugi rozdział od wersetu czternastego, wers piętnasty również. A gdy nadeszła pora, zajął miejsce przy stole, a apostołowie z nim. I rzekł do nich: gorąco pragnąłem spożyć tę wieczerzę paschalną z wami przed moją męką. W tej wypowiedzi Pana Jezusa istnieje zapowiedź Jego męki. Jezus świadomy tego, jakich, przed jakimi wydarzeniami stoi, a te wydarzenia naprawdę były trudne. Za chwilę jeden z uczniów go zdradzi. Za chwilę czekają go wydarzenia w ogrodzie Getsemane, gdzie powalony przez grzechy ludzkie, cierpiący Zbawiciel. Czytamy o tym, że krwawy pot wystąpił na jego czoło. A później przyszli żołnierze, którzy pochwycili Jezusa, stawili go przed arcykapłanami, faryzeuszami, przed radą, gdzie był wyśmiewany, szydzony, bito go, poniżano, pluto. A gdy spojrzał na swoich uczniów, to przecież za chwilę oni, jeden go zdradził, jeden się go wyparł znajomości z nim, a inni jeszcze pouciekali. A później czeka go droga krzyżowa. Niosąc krzyż na Golgotę, przybicie do krzyża, śmierć.
Jezus przed tymi wszystkimi wydarzeniami, przed tym, co go miało spotkać, mówi do swoich uczniów: gorąco pragnąłem spożyć tą wieczerzę z wami. Gdy ja patrzę na te słowa Pana Jezusa, to widzę w nim jakąś, jakąś radość, jakąś nadzieję. Bo ci uczniowie, z którymi Jezus spożywa wieczerzę, oni w niedalekiej przyszłości staną się Jego naśladowcami, Jego ambasadorami, Jego apostołami. Oni będą dzielić się Ewangelią z innymi ludźmi, będą opowiadać o Chrystusie, który oddał życie, a później zmartwychwstał. Dlaczego Jezus tak bardzo pragnął spożyć tą wieczerzę ze swoimi uczniami? Ja tutaj podkreślam to słowo razem. Jezus pragnął wspólnoty, wspólnoty ze swoimi bliskimi. Ta wypowiedź gorąco pragnąłem dla mnie wiąże się jeszcze z pewnymi dwoma wypowiedziami z psalmów. Psalm sto dwudziesty drugi, werset pierwszy, oddaje też taką emocję, który, która jak myślę jest, jest jakąś też takim wyrazem tej nadziei, tej radości. W tym psalmie sto dwudziestym drugim, wersecie pierwszym jest powiedziane takie słowa: uradowałem się, gdy mi powiedziano, do domu Pana pójdziemy. A ponieważ mamy jeszcze otwarte Księgę Psalmów, Psalm osiemdziesiąty czwarty. Otwórzcie też werset drugi i trzeci. O, jak miłe są przybytki Twoje, Panie zastępów. Dusza moja wzdycha i omdlewa z tęsknoty do przedsionków pańskich. I wers jedenasty, albowiem lepszy jest dzień w przedsionkach Twoich niż gdzie indziej tysiąc. W tych wypowiedziach jest taka, wiecie, taka nadzieja, taka radość, radość ze wspólnoty, radość z przeżywania chwil takich z Panem Bogiem, bycia z, bycia z Bogiem. I wiecie, gdy Jezus powiedział te słowa, gorąco pragnąłem spożyć tą wieczerzę z wami, nieuchronnie rodzi się pytanie, które chciałbym sobie i wam dzisiaj zadać. Czy ty i ja gorąco pragnęliśmy spożyć tą pamiątkę wieczerzy dzisiaj? Czy gdyby ktoś, patrząc na moje zachowanie w tym tygodniu, w minionym miesiącu, gdy dowiedziałem się o tym, że tu na tym miejscu będziemy przeżywać tą uroczystość Wieczerzy Pańskiej, mógłby powiedzieć, że również cechowało mnie to gorące pragnienie bycia tutaj dzisiaj, uwielbienia Pana Boga i spożywania wraz z moimi braćmi i siostrami wieczerzy. Czy też nasze serce pałało tą radością, gdy nam powiedziano, że przyjdziemy tutaj dzisiaj, aby wielbić naszego Boga razem, wspólnie, tak jak Pan Jezus.
Jesteśmy szczególnym ludem Bożym, ludem czasu końca, ludem powołanym do tego, aby ogłosić ludziom czas przyjścia Jezusa Chrystusa. I gdy czytamy Słowo Boże, wiemy, że przed nami niesamowicie trudne wydarzenia. Nie tylko przed nami, ale przed całym światem. W jednej z Ewangelii jest powiedziane, że ludzie będą nie tylko biadać, ale będą od, omdlewać z trwogi, prawda? Przed wydarzeniami, które będą miały miejsce. I te wydarzenia mają globalny zasięg. Dotkną wszystkich ludzi na całym świecie, ale również dotkną nas. Będziemy świadkami tych wydarzeń. Może dziś ktoś z nas stoi przed wydarzeniem, które nie będzie dane mu przeżyć. Czy jest w nas owo gorące pragnienie, jak było w sercu Chrystusa? Kolejne wersety tego dwudziestego drugiego rozdziału Ewangelii Łukasza, wersety szesnaście po osiemnaście, mówią nam o pewnej również nadziei, która jest związana z wieczerzą. Powiadam wam bowiem, iż nie będę jej już spożywał, aż nastąpi spełnienie w Królestwie Bożym. I wziąwszy kielich i podziękowawszy, rzekł: weźcie go i rozdzielcie między sobą. Powiadam wam bowiem, iż odtąd nie będę pił z owocu winorośli, aż przyjdzie Królestwo Boże. Uczestnictwo w wieczerzy jest zapowiedzią innej wieczerzy. Tej wieczerzy związanej z przyjściem naszego Zbawiciela. Wieczerzy, na którą każdy z nas jest zaproszony. Nikt nie jest pominięty. Każdy człowiek może wziąć udział w tej wieczerzy związanej z przyjściem Chrystusa. Ta wieczerza to wieczerza radości. Radości zbawionych, radości odkupionych w Jezusie Chrystusie, radości tych, którzy w swoim życiu powiedzieli: tak, Panie Boże, my pragniemy iść za Tobą. Tak, Panie Jezu, my wierzymy w Twoje dzieło. Ale gdy czytamy Ewangelię, wiemy również, że nie wszyscy z tego zaproszenia skorzystają. To zaproszenie jest dla mnie i dla Ciebie. Dlatego nie lekceważmy owego zaproszenia. Zaproszenia do wzięcia udziału w wieczerzy przyjścia Chrystusa. Dziś każdy z nas może wybierać. Wybrać Jezusa albo odwrócić się od Niego. Dziś jest czas, aby prosić Boga o zmianę naszych serc z kamiennego na mięsiste. Dziś możemy naśladować naszego Zbawiciela.
W wersetach dziewiętnastym i dwudziestym czytamy kolejną informację. I wziąwszy chleb i podziękowawszy, łamał i dawał im, mówiąc: to jest ciało moje, które się za was daje, to czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich, gdy było po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która się za was wylewa. Z tych wersetów podkreślam dwie, chciałem podkreślić dwie informacje. Jezus dawał im. W innych Ewangeliach, choćby w Ewangelii Mateusza, przeczytamy takie słowa: bierzcie i jedzcie z niego, bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To pytanie, które sobie postawiłem, to ilu? Ilu ma wziąć udział w wieczerzy? Oczywiście wszyscy, prawda? Bierzcie i jedzcie z niego wszyscy. Jezus zaprasza do społeczności chleba i wina wszystkich. I znów nikt tutaj nie jest pominięty. Nikt nie może stanąć z boku. Jest to wezwanie, apel, zaproszenie samego Pana. A o tym właśnie mówią te słowa. Dlaczego? W wersecie dziewiętnastym on to podkreśla, mówiąc na pamiątkę moją. To czyńcie na pamiątkę moją. Jezus, ustanawiając Wieczerzę Pańską, mówi o tym, że gdy będziemy wspominać te wydarzenia, będzie to na Jego pamiątkę. Przeżywając Wieczerzę Pańską, przeżywamy Jego ofiarę, ale też uświadamiamy sobie, jak wielka jest Boża miłość do człowieka, jak bardzo Jezus nas kocha, jak gotów był poświęcić wszystko, i to dosłownie wszystko, aby uratować ciebie i mnie. I za każdym razem wieczerza przypomina nam o tej Bożej miłości do człowieka. Gdy będziecie ją obchodzić, mówi Jezus, pamiętajcie o tym wydarzeniu. Pamiętajcie o wydarzeniach męki, która za chwilę Jego dotknęła. Ale jednocześnie myślcie o tym wydarzeniu, które związane jest z moim przyjściem, powtórnym przyjściem. Gdy wśród ludu Bożego, ludu zbawionych, będziemy radośnie śpiewać i przeżywać. Wieczerza skupia te wszystkie elementy razem. Ale też słowo pamiątka, którą Jezus tutaj używa, ma taki wymiar emocjonalny. Z pewnością w domu przechowujemy różne pamiątki. Pamiątki naszych bliskich, pamiątki po wydarzeniach, w których wzięliśmy udział, które w jakiś szczególny sposób wywarły na nas wrażenie.
Często są to rzeczy, które dla drugiej osoby nie mają większej wartości. Może to być jakaś szmatka, może jakiś guzik, może cokolwiek, jakaś widokówka, jakieś zdjęcie, które wspomi- w których wspominamy naszych bliskich. I tak jest z pamiątkami, że przecież nie codziennie je przeglądamy. Musi przyjść taka stosowna chwila, odpowiednia chwila, odpowiedni nastrój, kiedy, kiedy emocjonalnie nastawiamy się do tego wydarzenia. I wieczerza ustanowiona przez Jezusa jest ową pamiątką. Pamiątką, do której powinniśmy się przygotować. Pamiątką, która pozwala nam być bliżej Niego. Przeżywać rzeczy i doceniać prawdę Ewangelii. Wieczerza po raz kolejny uczy nas naprawdę o Bożej miłości. W dzisiejszej lekcji brat Bogdan troszkę wspomniał na temat pewnej myśli, którą też sobie zawarłem w dzisiejszym rozważaniu. Oto czasami słyszę słowa: nie uczestniczę w wieczerzy pańskiej, bo... I padają różne argumenty. Ale często, albo najczęściej są związane ze stanem serca, które dotyka ową osobę. I pod tym kontekstem popatrzyłem sobie na uczniów Jezusa, którzy wraz z Nim przeżywali uroczystość wieczerzy. Czy oni byli tacy idealni? Czy oni mieli wszystko poukładane? W Ewangelii Łukasza przeczytamy za chwilę o tym, że gdy odeszli, to zaczęli rozmawiać między sobą, kto z nich jest największy. Świadomość naszych wad, świadomość naszych grzechów powinna nas prowadzić jeszcze bardziej, jeszcze bliżej Chrystusa. To tak jakby ktoś nam powiedział, że jesteśmy chorzy, poszlibyśmy do, do, do szpitala, ktoś stwierdził, świadomi bylibyśmy naszej choroby i powiedzieliśmy, ale my nie będziemy przyjmować lekarstwa. Odmawiamy przyjmowania lekarstwa. Owych uczniów nie zatrzymało to, aby być bliżej Chrystusa. Oby i nas nie zatrzymało bycie razem z Chrystusem. W czasie wieczerzy miały miejsce jeszcze kolejne wydarzenia, o których i do których wprowadzi nas brat Włodzimierz Pilch już za chwilkę. Ja ze swej strony życzę wszystkim owej świadomości wieczerzy, owego przypomnienia tego, co Jezus dla nas dokonał i abyśmy z tą świadomością przeżywali dzisiejsze chwile. Amen.